Czuję taką ekscytację niezależnie od decyzji, niezależnie jak to będzie.
Ja naprawdę byłem w tym procesie, nie wiedziałem, czy uda mi się kupić, czy nie. Trochę był taki stres, bo nagrywam przecież wszystko, a jak mi się nie uda, to co ja tu powiem?
To już ostatni dzień poszukiwań, jesteśmy teraz na północy i tutaj też oglądamy jedno mieszkanie. Super, moja ulubiona plaża na północy, dzika. Wstawię tutaj gdzieś pineskę albo na dole dam linka, jak ta plaża się nazywa. Teraz będzie kwestia wyboru, czy decydujemy się na coś, czy nam jeszcze za mało to odpowiada, zobaczymy. Ja już mam pewne myśli w głowie, ale to powiem jeszcze później. Jesteśmy jeszcze przed decyzją. Naprawdę, jeszcze nie wiem, czy wracamy do Polski z mieszkaniem na Teneryfie, czy jeszcze nie. Pamiętajcie, że to jest decyzja do podjęcia w dwie osoby, to jest troszeczkę trudniej. Dzisiaj o 17:30 oglądamy jedno mieszkanko właśnie tam w okolicach Puerto de la Cruz, troszeczkę na północ. Tam na górę trzeba pojechać 4 km. No i po tym mieszkaniu już będziemy wszystko wiedzieli. Potem już decyzja i albo wracamy do Polski, potem szukamy czegoś zdalnie, albo rozpoczynamy procedurę zakupu. No zobaczymy, zobaczymy. Dużo jeździliśmy po wyspie, dużo mieszkań obejrzeliśmy. Czuję taką ekscytację niezależnie od decyzji, niezależnie jak to będzie. Dzisiaj siadamy we dwoje, robimy taki brainstorming. Mam nadzieję, że outputem tego spotkania będzie decyzja na tak, ale nie mogę jeszcze tego obiecać. Widzimy się niedługo.
Wróciliśmy już z północy, jest już bardzo późno, jest już po północy. Ciężki dzień, dużo roboty, no ale okazało się, że na północy tego mieszkania jednak nie oglądaliśmy, odwołano. Nie wiem, czy byśmy celowali w to mieszkanie na północy, wydaje mi się, że raczej chyba nie. Tak jak patrzę na zdjęciach, jak to mieszkanie wyglądało, ok, ono chyba było największe z tych, które oglądaliśmy w naszym budżecie. No ale jednak północ, wiadomo, pogoda troszeczkę gorsza, troszeczkę chłodniej, a już mamy obejrzane przecież mnóstwo innych mieszkań na południu. No i jaki jest status na ten ostatni dzień, bo jutro wylatujemy do Polski, kolejne rzeczy będziemy załatwiać już zdalnie. No i wybraliśmy mieszkanie, tak, okazuje się, że udało się znaleźć coś, co nam odpowiada. Nie spełnia może wszystkich kryteriów, ale na wszystkie też nie liczyliśmy. No to jest logiczne, że zawsze trzeba pójść na jakiś kompromis, czy to cenowy, czy to jakiś tam parametryczny. Także to też jest ważne, żeby mieć pewną elastyczność co do wyboru nieruchomości, Oczywiście warto się przygotować, co nam się podoba, co nam się nie podoba wcześniej, ale potem włączyć tą elastyczność, bo wybór jest naprawdę nieduży. Nieruchomości szybko znikają z dnia na dzień, także mamy wybraną jedną, wysłaliśmy naszą propozycję zapłaty. Oczywiście ona jest troszeczkę niższa niż oni zaproponowali, także to jest zaproszenie do negocjacji. Mamy nadzieję, że oni to zaproszenie przyjmą i że będą próbowali tą stawkę podbić, albo być może od razu się zgodzą, kto wie. Wiemy, że są już po negocjacjach z innymi kupującymi. Te negocjacje nie zakończyły się dobrze, mieszkanie nie zostało sprzedane, co jest dla nas szansą. My zaproponowaliśmy im troszeczkę korzystniejsze warunki. No i czekam. Mam nadzieję, że jutro dostaniemy jakąś odpowiedź, bo jutro po południu lecimy do Polski i chciałbym do tego momentu już wiedzieć, czy zakończymy te negocjacje, bo my z naszej strony zrobiliśmy już wszystko, czekamy tylko na ich decyzję, na decyzję sprzedających, no i wtedy już będziemy mogli finalizować wszystko z Polski. Także trzymajcie kciuki, mieszkanie jest super, jest efekt wow, jak się wchodzi do mieszkania, to jest naprawdę efekt wow. Na Teneryfie jest mnóstwo różnych rodzajów nieruchomości, bardziej klimatyczne, bardziej lokalsowe, bardziej europejskie. To mieszkanie, na które myśmy się zdecydowali, ono jest takie bardzo, bardzo klimatyczne, ale tak skrajnie ma pewien jeden taki atut, który jest niesamowity dla mnie. Nie mogę w to uwierzyć i nie mogę się już doczekać. No ale teraz trzeba wrócić, zapakować rzeczy, szykować się do powrotu. Ja mam nadzieję, że to już będzie dopięte. Jeżeli nie, dam Wam znać, czemu nie, ale jestem dobrej myśli i nie mogę się doczekać przekazania Wam pozytywnej wiadomości.
A zatem werdykt jest, że bierzemy. Tak, zdecydowaliśmy się, zaproponowaliśmy swoją cenę. Na szczęście strona sprzedająca zrozumiała, że to jest zaproszenie do negocjacji. Troszeczkę podbili. Zgodziliśmy się oczywiście na tą kwotę, którą oni zaproponowali za tym drugim razem. No także robimy, wpadamy w proces, wysyłamy jakieś tam dane do umów, nie umów, ale to już będziemy ogarniać z Polski. Fajnie, tak właśnie wygląda realizacja marzeń. Coś, co się kiedyś urodziło w głowie, co kiedyś było taką mrzonką, a może by kiedyś mieć mieszkanie na wyspie. Niesamowite to jest, że są takie miejsca w Europie i można sobie tutaj mieszkać. Cieszę się, że staję się częścią tego. Oczywiście mieszkałem już na Teneryfie, no ale to mieszkaliśmy w wynajmowanym mieszkaniu. Wynajmowaliśmy mieszkanie u pana policjanta. To było troszeczkę inaczej. No a teraz kupujemy po prostu coś swojego. Także wracamy do Polski. Misja wykonana, atak na cel zrealizowany. Myślę, że nagram jeszcze taki odcinek, ale to już może z Polski, taki podsumowujący. I to jest właśnie ta seria, którą chciałem nagrać. Wszystko, jak to wyglądało, bez ściemniania. Ja naprawdę byłem w tym procesie, nie wiedziałem, czy uda mi się kupić, czy nie.
Trochę był taki stres, bo nagrywam przecież wszystko, a jak mi się nie uda, to co ja tu powiem? No ale udało się, byliśmy dobrze przygotowani, dobrze wszystko zaplanowane, oszacowane ryzyko. Tymczasem pozdrawiam jeszcze z Teneryfy, już niedługo jako właściciel mieszkania tutaj. Trzymajcie się, cześć.